Cześć wszystkim. Poniedziałek, dwudziestego czwartego lutego. No tak, postaram się, żeby było w miarę sprawnie. Mhm, przed nami DAX. To były dwie strefy wyznaczone ostatnio, gdzie cena może dojść. Do tego miejsca jakby cena nie doszła, więc na razie to kasuję. Na razie mnie to nie interesuje. Doszliśmy do tego order blocka z H jeden. I aktualnie sytuacja wygląda tak, że wracamy sobie do tego breakera w tym miejscu i mamy odejście, tak? Ten, ten wystrzał tutaj poranny to wybory w Niemczech. No i teraz tak, tej strefy dotknęliśmy i oczekuję tego, że tutaj wrócimy. Na razie to zdejmijmy. Ale osobiście widać, że mamy już korektę na indeksach światowych, więc yy, oczekuję tego, że DAX spadnie niżej, przede wszystkim do dwudziestu dwóch tysięcy, gdzie ewentualnie może być jakaś walka między dwadzieścia dwa tysiące a gdzieś tutaj tą strefą, a jeśli będzie impet, widzimy się niżej. No, zresztą widzicie, mamy fair value gapa spadkowego w tym miejscu, reakcja liquidity, prawdopodobnie cena po to zejdzie. No i myślę, że będziemy lecieć niżej. Dobra. Zobaczmy sobie Nasdaqa. Sorry, troszkę jeszcze kaszlę. Hmm. Dobra, to tak. Zobaczmy sobie na wyższym interwale. Dodałem troszkę nowych stref do naszych wykresów. I teraz tak. Zobaczcie, mamy bardzo ładny impet, jeśli chodzi o spadki. Mieliśmy jedno zebranie, pod koniec sesji mieliśmy teraz zejście. No i teraz tak, w szerszym obrazku myślę, że patrząc na to, w jaki sposób mamy budowany momentum tutaj, myślę, że jesteśmy w stanie zobaczyć Nasdaqa również w okolicach dwudziestu tysięcy. Jak? Na ten moment nie wiem, ponieważ jesteśmy w tej strefie, która teoretycznie będzie być wsparciem, ale może być tak, że po prostu Azja dalej to zrzuci sobie niżej, nie? Więc uważałbym z longami. Myślę, że czas longów się skończył aktualnie. Zresztą to też widać na spółkach. Typu na przykład weźmy sobie Tesla. I zobaczcie, jak tutaj mamy budowany price action, tak? Mamy coraz niższe, e, niższe szczyty, niższe dołki i tak dalej, nie? <coughs> Szczerze mówiąc, ktoś pytał w komentarzu o Tesla, to uważam, że atrakcyjną ceną będą te strefy tutaj, tak? Czyli pomiędzy dwieście siedemdziesiąt a dwieście piętnaście.
Mm, dobra, chodźmy sobie dalej. Zobaczmy sobie może Intel, o którym gdzieś tam wspominałem. Teraz tak, uważam ciągle, że jakby Intel... Czekajcie, może podłączę ładowarkę. Sorry, już jest. To tak, no Intel zebrał płynność z góry. Jeśli zobaczycie takie różnego koloru kreski na moich wykresach, to są aktualnie zakotwiczone V WAP-y. Aktualnie bardzo mocno testuję to i myślę, że to na pewno wejdzie do mojej strategii. Yy, I teraz tak, jeśli chodzi o samego Intela, wciąż uważam, że to jest dobry, dobry jakby dobry kierunek, jeśli chodzi o jakiś tam zakup. To jest naturalna reakcja, ale <coughs> dodajemy do tego całego Nasdaqa, to zobaczcie, że spadamy, nie? No i teraz pytanie, tak jak w przypadku firmy Bayer w Niemczech, DAX też spada, a Bayer rośnie. Pytanie, czy czarnym koniem bessy nie będą wzrosty właśnie na tych dwóch aktywach, nie? Że one są i tak już nisko wyceniane, więc jakby może to być po prostu taki flip, nie? Może to być delikatnie irracjonalne. Więc osobiście, jeśli Intel spadnie sobie troszkę niżej tej strefy tutaj, tego odwróconego, no, tej strefy tutaj, tego I F V G, to będę prawdopodobnie zainteresowany kupnem dalej. Dobra. Zobaczmy sobie może, o, jest tu Bayer. No i tak, firma Bayer. Jak widzieliście, DAX spada, Bayer rośnie, nie? Yy, więc tak, no, dla mnie kolejnym celem jest jakby ta luka. Zobaczymy, co się tutaj zadzieje. A jeśli nie ta luka, to ta strefa wyżej tutaj, nie? I tutaj prawdopodobnie chciałbym się skaszować. Mm, dobra. Mm, zobaczmy sobie teraz tak. Yy, taką ciekawostkę. Nie wiem, czy patrzycie sobie na W I G Ukraina, co się tutaj dzieje. No, więc ogólnie te wykresy wyglądają jak yy, jakieś coiny z kryptowalut. Szósty, no to mi nie pokaże, ale tak mniej więcej z tej strefy szóstego listopada to był mm, ogłoszenie Trumpa, że wygrał wybory, więc zobaczcie, co się dzieje, nie? Jakby po szóstym. Tak szybko przez to przejdźmy.
Fajnie, prawda? Bardzo ciekawe wykresy. Myślę, że warto sobie gdzieś tam to obserwować, bo tu jeszcze może być ciekawe. Yy, dobra, zobaczmy sobie teraz WIG dwadzieścia. Teraz tak, były pytania o te spółki tutaj. Zobaczmy przede wszystkim WIG. Hmm, no i tak, zobaczcie, po wzięciu płynności tutaj mamy korektę aktualnie, dzisiaj. To jest wykres tygodniowy. Hmm, zobaczymy, jak ona się rozwinie, bo to odejście jest mocne, więc przełamujemy pewną strukturę. Zobaczymy, na ile te fair value gapy będą mocne, ewentualnie ten miesięczny fair value gap. Teraz tak, w spółkach, o których mnie pytaliście, hmm, widzę ewentualnie tylko dwie propozycje, które bym ewentualnie szukał do kupna, bo cała reszta jest na takich poziomach, że mnie to za bardzo nie interesuje. Jeśli chodzi o Kruka, no to ewentualnie fair value gap z miesięcznego wykresu, to bym szukał jakiejś pozycji, jeśli bym chciał to kupić. Ale mimo wszystko, nie? Zobaczcie. No pytanie, na jaki termin oczywiście, nie? To jest sto złotych niżej. Hmm. C C C. No to tak samo, nie? Yy, zobaczcie, gdzie jesteśmy. Fair value gap z wykresu miesięcznego. Hmm. Zebraliśmy tutaj fair value gapa z D jeden, odejście, luka. No i myślę, że zobaczymy się troszkę niżej. Tak, WIG leci, rynki lecą, więc jakby coś mnie interesowało do kupna, no to nie po tej cenie, na pewno myślę, że gdzieś w tym miejscu. Znaczy, jeśli mówię, że interesowało mnie to do kupna, to przede wszystkim obserwowałbym tę strefę, zobaczyć, jak tam będzie price action na przykład na wykresie godzinnym, ok? Hmm, Dino. Zobaczcie tutaj, nie? Dino. No jesteśmy praktycznie na samym szczycie, zebrane płynności. Jakby ok, struktura jest wzrostowa, no ale cały rynek leci teoretycznie na ten moment, nie? Więc mamy również pierwsze odejście, pytanie, dokąd spadniemy. Zobaczymy, czy zaczniemy tego fair value gapa z tygodniówki. No ale byłoby to naturalnym celem, tak? Tutaj. Więc no to nie jest miejsce na zakupy, tu gdzie jesteśmy. Hmm, K G H M. Również zebraliśmy lukę, tak? Fair value gapa. To jest razem złączone w tym miejscu. Więc na pewno nie tutaj, nie? Żadne zakupy dla mnie osobiście nie wchodzą w grę. Te, te spółki, które prosiliście wtedy, to one miały, zakupy miały sens kilka, może tydzień, może dwa wcześniej, nie? Tak naprawdę. I ja też się trochę spóźniłem z tym wszystkim, więc no więc jest jak jest, tak? Trzeba teraz poczekać w drugą stronę.
Cieka- <coughs> Przepraszam. Ciekawe jest J S W. Osobiście oni są na fabryce, tam ubili troszkę to dno. Jakbym szukał jakiegoś miejsca tutaj, to tutaj po dwadzieścia trzy złote, dwadzieścia, no dwadzieścia trzy pięćdziesiąt, nie? Coś tutaj bym szukał w tym miejscu. Ewentualnie jakby im się troszkę obsunęła noga, to szukałbym tutaj, nie? Po siedemnaście osiemdziesiąt. No i teraz tak, jedenaście bit. Bardzo ładny spadek. Zobaczmy to sobie na H jeden, bo ten ręczny jest jakiś szeroki. I tutaj zobaczcie, mamy dwa zakotwiczone V WAP, w sumie trzy, które bardzo ładnie prowadzą cenę. Mm. No i teraz tak, co by mnie tutaj interesowało? Oczywiście rozważam to do zakupu, żałuję, że nie wszedłem tutaj, bo obserwowałem ten y, trade, ale po prostu no nie za bardzo miałem siły na to. Mm. No i tak naprawdę, zobaczcie, tniliśmy sobie O T E, tak? Może nawet z tego miejsca możemy to zrobić. No, pięćdziesiąt procent zejście i pójście wyżej, nie? To był, to było, to był super trade, nie? Ale no, patrzyłem się na to, ale nie kupiłem. Mm, dobra, i teraz tak, ewentualnie drugie podejście, osobiście widziałbym gdzieś tutaj w tej strefie, nie? Po sto dziewięćdziesiąt złotych. A przede wszystkim zobaczcie, co się dzieje, czy nie zejdą sobie niżej gdzieś na sto siedemdziesiąt, nie? sto siedemdziesiąt, sto siedemdziesiąt osiem, coś takiego. Mm, no i tak, mamy tu jeszcze Allegro. I tak, jeśli chodzi o Allegro. <laughs> Hmm. Po ich świetnym I P O, jak widzicie, cena jest atrakcyjna. Osobiście fajnie było, jakby zebrali tą płynność w tym miejscu i zeszli sobie aż tutaj. Tak, to było super. Tylko zobaczcie, <laughs> że tutaj nam się otworzył fair value gap z tygodniówki, do którego aktualnie cena wraca. S D jeden również jest fair value gap. No i chciałbym zobaczyć, jak cena zachowa się w tym miejscu. Tak, czy wypadnie z tego miejsca, wróci, trochę mm, zrobi się jakiś mały range, jakaś <laughs> akumulacja i dopiero wyjście wyżej, nie? <coughs> Przepraszam. Więc tak, interesowałby mnie na ten moment J S W, eleven bit i Allegro. Tych reszty bym na razie nie tykał. Dobra, nie będę przeciągał, bo sami słyszycie trochę jak, jak mówię. Słyszymy się w tygodniu. Trzymajcie się.